Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. Ze mną dyrektor programowy onet kropka p l Bartosz Węglarczyk. Witam Ciebie serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Mam pytanie.
Mhm.
Umowa, porozumienie z WOŚP-em.
Mhm.
Coś bliżej?
Chcemy mówić o Wielkiej Orkiestrze na co dzień. Chcemy być z orkiestrą w te dwa wielkie święta, jakimi są finał i przystanek Woodstock, ale tak prawdę mówiąc, to i tak tam byliśmy zawsze obecni, ponieważ bardzo wiele osób w Onecie bardzo lubi Wielką Orkiestrę. W związku z tym na przystanku Woodstock na przykład można było bardzo wielu naszych dziennikarzy tak czy inaczej spotkać. Ale chcemy, żeby dzięki tej umowie, żeby być obecnym także przy takiej codziennej pracy orkiestry, żeby mówić o tych mniejszych programach, które są równie ważne jak zakup sprzętu medycznego, na, przy, przy którym jesteśmy, jak i finał, ale orkiestra robi na co dzień bardzo wiele fajnych rzeczy, na przykład program nauki pierwszej pomocy. I chcemy o tym mówić, chcemy mówić o ludziach orkiestry, chcemy pokazać, jak się przygotowują wolontariusze. Bo jak się słyszy wolontariusz, to się myśli y, amator, a tu mamy do czynienia z wolontariuszami, którzy są absolutnie stuprocentowymi profesjonalistami i chcemy pokazać, jak się zostaje wolontariuszem profesjonalistą. To jest jedna z rzeczy, którą chcemy pokazać.
Czyj to był pomysł? Onetu czy WOŚP-u Jurka?
Także myśmy się dobijali do Wielkiej Orkiestry od dłuższego czasu. Teraz Wielka Orkiestra wyraziła chęć współpracy z nami, więc natychmiast żeśmy wskoczyli do tej wody. I samo negocjowanie umowy trwało pół godziny. To podobnie jak kupowanie sprzętu tutaj. Bardzo przejrzyste, Wielka Orkiestra wiedziała, czego chce, mieli bardzo konkretne wymagania od nas, a myśmy po kolei te wszystkie wymagania mówili tak, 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 tak i podpisaliśmy umowę.
Czyli rozumiem, że będziecie onet kropka p l przez cały rok z WOŚP-em.
Absolutnie mam nadzieję, że każdego dnia będziemy z Wielką Orkiestrą.
Trzymamy kciuki. Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie, dziękuję.